Cześć, tu Mateusz! I dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek serialu Cztery Żywioły. Zaczynamy! Cztery Żywioły, odcinek drugi, zdobycie mocy. Czas start. O? Woda? Co ona tutaj robi? I całe łóżko mam mokre. Chyba kapie od Maxa. Idę do niego. Dostanie takie lanie, że popamięta mnie. Siedem sekund później. Max! Całe łóżko mam mokre! Ty to rozumiesz? Wow! Zaraz zostaniesz... Wow! Wow! Ale latam za pomocą wody. Czemu mnie obudziłeś, Adam? Całe łóżko mam mokre przecież. Miałem mokre. I zaraz spadnę. O nie! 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 Spadam! Nie! Uff. Ha? Wiatr? Uff, wow! O nie, coraz więcej wody! Max! Adam, pomóż! Adam, proszę! Dwadzieścia minut później. E, a Max? No bo pół pokoju już jest zalane. Dobra, spróbuję zatrzymać wodę. Jakoś spróbuję. No jak nie spróbujesz, no to już nas na tym świecie raczej nie będzie. Dobra, spróbuję to zatrzymać. Będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję. trzydzieści dziewięć sekund później. Max! Coraz więcej wody! Zaraz cały pokój będzie zalany! No i co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Zaraz utoniemy! O nie, co ja mam zrobić? Już jest prawie zalany. Ej, co się dzieje? A? Czemu drzwi pękają i czemu z nich woda wylewa się? Przepraszam, czy ktoś tam... trzydzieści osiem sekund później. O, dzień dobry, pani dyrektor. <laughs> Ja bardzo, no wie pani, pół szkoły jest zalana i nic się nie stało nikomu, nic na szczęście. <laughs> Do mojego gabinetu! trzydzieści osiem sekund później w gabinecie dyrektorki. Czyli mówisz, czyli mówisz mi, Max, że użyłeś, że ma, że od wczoraj woda tak leje ci się z ręki i tak wszędzie i zalałeś przez przypadek prawie cały pokój? Na to wygląda. Aha, dobra, to teraz zamknij oczy, skup się, skoncentruj się, wycisz się.
Okej. Uff. I powiedz mi, co widzisz? Czuję i widzę wodę. Ja lewituję nad tą wodą. Wow. Naprawdę lewitujesz nad wodą? Tak. I ta woda do mnie leci i, o, i otacza mnie. Dobrze. Ale skup się tylko na tej wodzie. Ok. Wow. Co się dzieje? O nie! Wow, ta woda mnie pochłania! Wow. Wow. E, Max? Wszystko o... Wow! Ty jesteś jak anioł! Gratulacje, Max. Zdobyłeś moc wody. I jesteś w swojej żywiołowej formie. I pamiętaj, jeżeli coś będzie mokre albo coś będzie zalane, no to nie przejmuj się, bo to każdemu posiadaczowi ży- mocy żywiołów się dzieje. Na początku, kiedy zdobywają swoją moc. Okej, to będę uważać. A pani też się kiedyś stało coś takiego, że pani coś zrobiła ze swoją mocą, kiedy pani ją dopiero zdobyła? Retrospekcja! Dobra, Miri. Teraz zdobyłaś swoją moc ognia i pokaż mi, czy umiesz dobrze jej używać. Umiem, panie nauczycielu. Dobrze. To teraz pokaż mi coś czadowego za pomocą swojej mocy. O, tak, zaraz pokażę panu coś takiego, że aż szczęka opadnie. Trzy godziny później. Upsi! To tak nie miało wyglądać. <laughs> Muszę popracować nad swoją mocą. Inaczej kogoś skrzywdzę. Koniec retrospekcji. Nie, nic się takiego nie stało. Ja opanowałam swoją moc. Idealnie. Aha, to fajnie. Okej, macie tutaj klucz do waszego nowego pokoju, bo tamten już macie zalany i zniszczony. I macie jeszcze... A to Max masz tutaj pod...
Instrukcję, jak, u- jak używać mocy wody. Okej. pięćdziesiąt minut później. Dobra, dobrze, że w szafce mieliśmy zapasowe ubrania. Adam, to są nasze wczorajsze ubrania. Ale okej, trudno. Ja idę poćwiczyć nad swoją mocą żywiołów. Okej, ja się rozejrzę po szkole i zobaczę, czy nic się nikomu nic nie stało. Mówiłeś, że nic się nikomu nie stało przecież. Żadnemu człowiekowi. Bo mam taką nadzieję. Ale dobra, to pa, widzimy się później. Okej, pa. dwanaście minut później. No, fajna szkoła, nic się nikomu nie stało. Teraz idę do parku, do Maxa. Zobaczyć, co u niego. Oby opanował swoją, swoją moc żywiołu. Ej, chłopczyku, chodź do mnie. Ja? Tak, ty. Okej, mimo że stoi obok pani. To o co chodzi? Czy chcesz, żebym... Czy chcesz kupić jakąś czadową miksturkę? Tak, chcę. To idź, to chodź tutaj do mojego skl- do mojego stoiska. Kup sobie w promocji miksturkę. A co ona robi? Sprawia, że moce, że ludzie z mocami żywiołów wracają do swojej pierwotnej postaci. Okej, to bardzo fajnie. Dobra, to kupujesz? A skąd mam wiedzieć, że to nie kłamstwo? Bo wszyscy kupują, kupują moje miksturki i mam dobre oceny. Przy moim stoisku. Okej. Ile kosztuje? dwadzieścia złotych. Dobra. I oby to była prawda. Że ta miksturka działa naprawdę. No prawda, prawda, dobra. To do widzenia. Do widzenia. trzydzieści minut później. Ale fajnie. Teraz może zrobię pranka Maxowi, przemienię go w jego dawną postać. Hehehehe. Pięć sekund później. Okej, Max, to nie spadnie. Spokojnie, to nie spadnie. Pff, ej, co się dzieje? Co się tutaj odwala? Pięć sekund później. Adam! Jestem cały pochlapany wodą! No zrobiłem ci pranka, śmieszny. Teraz jesteś cały mokry. <laughs> Hehehe. Pff, ja ci dam mokry. A! A tak w ogóle jak mnie przemieniłeś? Dzięki tej miksturce. Kupiłem ją od takiej babki, która sprzedaje miksturki. Aha, to fajnie. To idziemy może zjeść lody? Okej, ja biorę czekoladowe i mango. A ja biorę truskawkowe. Ok. Cztery godziny później, jakby co to Adam i Max zjedli te lody. A tak w ogóle, fajną masz moc. Ciekawe, jaka będzie moja.
Twoja też będzie pewnie bardzo fajna. Oby. He, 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 he. Zaraz pożałuję, że to ze mną zadarli. Myśl o ogniu, Nina. Myśl o ogniu. He, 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 he. Dobra, zobaczymy nasz nowy pokój. I co tam się dzieje za krzakami? O nie, kto to jest? Zaraz pożałujecie, ale kim ty jesteś? O nie! Mój włos, o nie! Zaraz ci zgaszę ten ogień. To ja. Nina? Ty gówniaro, coś ty zrobiła? Patrz na moje włosy! Ale się należało. Trzeba było ze mną nie zadzierać. A ty w ogóle się przebrałaś, czy co? I coś zrobiłaś z, z włosami? No w sumie pomalowałam je znowu na czarno. Zaraz, to ty nie masz czarnych włosów? Nie, mam naprawdę blond. I się przebrałaś, brzydka sukienka. O ty, zaraz ty będziesz brzydki. Nie, dość tego. Widać, że zdobyłaś swoją moc. Tak jak ty. I wiecie co? Mam pomysł. Ty, chłopczyku, jestem Max. Dobra, Max Rax, a ty Nina Srina. O ty. Wiesz co? Ja ci pokażę. Za karę spotkajmy się, spotkamy się na łące. Poza miastem i tam będziemy walczyć. Łące Marzy, Marzywieńskiej? Tak, dokładnie tej. I będziemy tam walczyć na moce żywiołów. Okej, a ja będę sędzią. No dobra. Co mnie tamto? Koniec odcinka drugiego pierw- sezonu pierwszego serialu Cztery Żywioły. A tak widzowie w ogóle to ja was przepraszam za to, że Max i Adam nie mają tych beżowych włosów, tak sa- tak, czy brązowych tam w tym poprzednim, tak jak w poprzednim odcinku, po prostu mi się coś tam pomyliło i zapomniałem, jakiego koloru mają włosy i narysowałem im blond. I przepraszam za te błędy, że na przykład nie mają włosów, bo nie chciało mi się poprawiać, a to bardzo dużo pracy przy tych odcinkach. Dobra widzowie, przepraszam was i obiecuję, że w następnym odcinku Adam i Max znowu będą mieć te włosy z pierwszego odcinka. I nie popełnię żadnego błędu. Dobra, pa widzowie, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie suba z dzwoneczkiem. I czekajcie na kolejne odcinki. Pa pa!